A, pracować nie można. Zobaczcie, ile ich jedzie. Jeden, drugi, trzeci. A ja muszę iść do przodu. No, nareszcie. Dzień dobry widzowie. czternastego lipca, jedna piętnastka. I tu pełno aluminium. To wszystko biorę. A tam zaraz zobaczymy, co jest pod spodem. Dzień dobry widzowie. Dzisiaj wybieram się w, w parę wam znanych miejsc. Najpierw przez park. Powolnym tempem oczywiście dzisiaj znowu. O, coś mi tam w szprychy wjechało. A, jakiś, jakiś patyk. A, muszę wyłączyć na chwilę. Jadę znowu w te krzaki, moi drodzy. Wzdłuż tego rowu, wiecie, nie? Dwa tygodnie mnie tam nie było. To już pewnie coś tam leży znowu. Po dzielnicy nie ma co jeździć, bo jest, są pustki po prostu. To już prędzej tu coś znajdę, tu cały czas przejeżdżają te samochody dostawcze. Kierowcy wyrzucają. Nie ma sensu jeździć po dzielnicy po prostu. No i tak tutaj to wygląda. Tu trochę zgolili, widzicie? Tych krzaków. Ale tam w środku nic nie ma. Tam jedną puchę widziałem za tym kamieniem, ale nie wiem, czy ona jest zwrotna. Przejeżdżałem na rowerze. A tutaj niebezpiecznie jest. Ach, gdzie ona jest? A tam. Pokaż ją. Zwrotna. Bierzemy. I lecimy. Ale zanim polecimy dalej, muszę tam coś obejrzeć. Oj, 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 oj. Tu zobaczcie. Dwa pojemniki. Jeden. I ten. Ten jest. To jest bezzwrotne, ale mamy dwa tutaj. Tą puchę i to. Ale fajnie to tu wykosili. Można teraz zajrzeć do środka tam.
Elegancko. Może dzisiaj nawet i więcej znajdę. Znaczy więcej. Nie, więcej niż ostatnim razem na pewno nie, ale więcej niż, niż w, w dzielnicy dzisiaj. Jeszcze później zrobię taką krótką rundę tam. Zobaczyć. Może po południu coś więcej wyrzucą. A, tam coś dojrzałem. Muszę to podjąć. Jakaś świeża butelka. Nie, świeża ona nie jest. Ale butelka. O, proszę bardzo. Dzisiaj muszę zrobić akcję z wyciąganiem butelki, moi drodzy. Zobaczcie. Tam jest butelka, nie? Ale nie wiem, czy ją patykiem, bo ona jest zamknięta. Czy ją patykiem będzie można wydostać w ogóle. Będę musiał ją jakoś poobracać. A ona jest pełna. Można zapomnieć. Moi drodzy, <laughs> wziąłem takiego grubego patyka, nie? Nie byłbym sobą, gdybym tego nie wyciągnął. Zobaczcie. Wyjąłem to. <laughs> I co? Pięć minut dłużej potrwało, ale mam. O. Fajnie się tu chodzi, ale jest niebezpiecznie, naprawdę. Zobaczcie tam. Polska butelka to jest. Nawet po nią nie sięgam. Tu jakaś stara, ale mi jej nie przyjmie. To wiem na pewno. E, co tam jest? Fajny patyk. Musiałem go sobie trochę obrobić, ale jest super. Tam jest butelka. Widzicie? I puszka. Kurczę. Tak to tu wygląda. Zwykle, nie? Od czasu do czasu aluminium się też bierze. Od razu to pę i lecim. Lecim, lecim. A, nie, nie, nie. To chyba musiała taka wielka maszyna karczować. Wątpię, żeby to ludzie ręcznie robili. O, tam jest jakiś plastik, folia. Tam znowu puchę widzę. Aluminium. Tego wcześniej nie widziałem, nie? Tam jest druga pucha. Jak te krzaki tu rosły, to tego nie było widać. Po prostu. A to teraz mogę wziąć.
Dobra, tam mamy kolejną butelkę i kolejną puchę. Butelka do oddania, a puszka... A puszka chyba do aluminium pójdzie. Coś mi się zdaje. Jasne. Albo? Jasne, aluminium. I tam jest kolejne aluminium. O. Sprzątamy. Mimowolnie. Zobaczcie, jaka ciekawostka tutaj. O. Tabliczka jest aluminiowa, nie? Chyba? Nie wiem. Tak, aluminiowa. A, nie. Co to tu robi w ogóle? Słabo, słabo tutaj dzisiaj jest. Moi drodzy. Bardzo słabo. Tu się jeszcze wywalę. O, jakaś butla tu jeszcze jest. I tak tu cały czas, moi drodzy. A mój rower stoi tam, gdzie ten facet idzie. Idę po rower. Teraz wpadły, teraz wpadły trzy na kupie. Taka, taka i taka trochę pognieciona, ale spróbuję ją naprostować. I tu jeszcze alu. I zaraz się kończą te krzaki, zobaczcie. Jeszcze mam pięćdziesiąt metrów. No i podsumowanie tego rowu, moi drodzy, zobaczcie. Jeszcze takie alu znalazłem. Takie jakieś łączenie, nie wiem co to jest. Ale to jest aluminium. Eleganckie. A, później to poskładam. Co tam jeszcze znalazłem? Tak. Taką tytkę tego. E, puszki zgniecione, czyli też aluminium. To mi wpadło teraz tutaj pod sam, na samym końcu tej drogi. Takie dwa. A tutaj już miałem chyba z dziesięć czy dwanaście. No nie, razem chyba będzie dwanaście. Plus jeszcze taka butelka po tym barku z Lidla, ale to się kiedy indziej odda. I to wszystko. Także nie można narzekać. Z trzy euro z tego będzie. Aha, jeszcze mam w plecaku e, trzy butelki zwrotne. O, to wszystko. Teraz patyka już nie potrzebuję. Może iść sobie w krzaki. Do swoich przyjaciół.
A teraz sobie jadę powolutku w stronę butelkomatu. Zbieram tu po drodze jeszcze różne fanty. Tutaj takie coś, tutaj takie coś. Tam jeszcze taki Red Bullik wpadł. No i przy automacie zrobimy sobie podsumowanko. Nie będę tego filmu przedłużał, tylko lecimy. Co tam jeszcze mi się uda zebrać, dowiecie się przy automacie, nie? Wypakuję jeszcze to. Już mam tam, nie wiem ile, sześć, siedem butelek znowu. Tak się to szybko zbiera. Niestety. Albo istety. <laughs> Bo z tego mam kasę. Jakby nie było, nie? No, widzimy się przy automacie. Idę to oddać, moi drodzy. Taki worek jest tego. Mam nadzieję, że normę, normę urobię, czyli pięć euro. <laughs> Mam nadzieję. Na razie wszystko leci według planu, moi drodzy. Tylko ta mnie zastanawia. A, tak, mówiłem. Wyczyścimy śliną. Nie, nie idzie. Muszę, zobaczcie. Dwie butelki mi zostały, nie? Ale tu mam cztery sześćdziesiąt trzy, widzicie? cztery sześćdziesiąt trzy. Yy, szesnaście pojemników po dwadzieścia pięć. Jeden po piętnaście, za piętnaście i sześć butelek po osiem tylko było. Trochę mało, nie? Ale tam mam jeszcze butelkę z Lidla i dwie mi odrzuciło. Niestety. No dobra, niech tak zostanie. cztery sześćdziesiąt trzy, bo już dzisiaj nie mam siły się męczyć. Dziękuję wszystkim za oglądanie, pozdrawiam i zapraszam do kolejnego odcinka. Zaraz, moi drodzy, zaraz, moi drodzy, wykon-, e, wyrobimy normę. Tu znalazłem już jedną, tam przed chwilą, nie? Jedną mam w plecaku z Lidla, a tu w tym koszu jest kolejna. To mamy trzy, nie? Mogę iść do Lidla. Jest siedemdziesiąt pięć centów. Wtedy norma będzie wyrobiona. Tak, moi drodzy, do tego dochodzi siedemdziesiąt pięć centów. Jest ponad pięć euro do dzisiaj, na dzisiaj. pięć trzydzieści z czymś. I jeszcze tam znalazłem, już mam dwie butelki znów w tym sakwie. Tutaj przeszukałem. Do zobaczenia.